Gdzie, oj, gdzie był Chip siedem? Kurde, się wyświetla w proponowanych. Jest. Wiecie, co jest najgorsze? Że zdałem sobie sprawę. O kurwa. O nie.
Mission failed. We'll get them next time.
Wiecie, że to już był mój trzeci film z, ze zniknięciem? Pierwszy film, gdzie był Chip siedemnaście, później był film Dlaczego zniknąłem, a ostatni był film, którego tutaj nie ma, że Hello there, te powrót to mem. Ojoj. Nie, powiem wam szczerze, nie jestem na to gotowy. <gasps> O fuj! O nie! Fu! Fu! Uff.
Otóż nie.
Widzieliście to? Zdrajca bez brody. O Boże, to było, to było, to było, to było ciężkie.
Nope.
Ale mnie ogarnia cringe, jak to widzę.
W końcu mój plan powiódł się. Po miesiącach planowania odsłonił swój słaby punkt, zgolił brodę, która jest głównym źródłem mocy. Najpotężniejsi z jadajców i shitów nosili brody.
Czekajcie, czy ja dobrze usłyszałem? Jadajców i shitów.
Powiódł się po miesiącach planowania, odsłonił swój słaby punkt, zgolił brodę, która jest głównym źródłem mocy.
Czekajcie, sorry, że przebiłem.
Brodę,
To, to, oh, to jest idealna reprezentacja tego. W skali od zera do zera, jak ocenilibyście cebulę bez brody? Jeden. Wysoko. Jeden na jeden. Dzie- jak to dziesięć? Patrzcie na to. Fuj! Cebulę bez brody można podsumować tylko jednym zdaniem.
Mission failed. We'll get them next time.
która jest głównym źródłem mocy. Najpotężniejsi z jadajców
Czekajcie, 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 ale to jest cringe. Serio? Ależ, ależ, powiem wam, ale nie, to jest pozytywny cringe. Boże, dałem... Dałem Wudera z brodą, ponieważ on jest najpotężniejszym z jadajców i Sithów. I oczywiście...
Potężniejsi z
I oczywiście dałem Hana Solo. Pamiętacie, jak Han Solo w czwartej części, oczywiście ten z brodą, wyjął miecz i pierwszy strzel...
Otóż nie.
Jadajców i shitów nosi
NANI?
Serio.
shitów nosili brody, które są przecież głównym źródłem ich potęgi. Teraz mogę przejąć cały jego sprzęt, czyli jednego ziemniaka, kurde, nie za dużo tego.
Oplułeś mnie, mały zdrajco. Za to cię nienawidzę właśnie. To jest, wiecie, wiecie, ten ziemniak to był kiedyś dla mnie całe moje życie.
Ale to nic, teraz cały jego kanał i cała marka Gwiezdnych Wojen należy do mnie. Dobra, trzeba oświadczyć światu zmiany na kanale. Kurczę, mam za małe łapki i nie dostaję do klawiatury, trzeba będzie.
O nie. Zacznę to, o Boże. Sorry, że tak stopuję, ale to jest cringe dla mnie. Po prostu cringe miliard procent. Jak oceniać tą piękną fabułę? O. Czekajcie. Ja chcę zobaczyć, co dalej było.
Chwilę. Co, co to za miejsce?
O nie, jak to możliwe, w jaki sposób się uwolniłeś? To niemożliwe, mój plan przejęcia kanału był idealny. O nie, co ty masz na twarzy, to... To broda, no nie jedyna słabość mojego planu, musiała ci urosnąć podczas teleportacji.
Broda musiała mi urosnąć podczas teleportacji. Ale te filmy były epickie. dziesięć na dziesięć.
Do it.
<sighs> Lepsze niż dziewiąta <laughs> część.
Co? Gdzie jestem? Co to w ogóle za... Jest tak zimno.
Ups.
Ups.
Co? Jakie ups? Coś się narobi, kapiczu?
Przypadkowo rzucając czar przenoszący cię w inny wymiar, przypadkowo musiałem rzucić także czar przenoszący w czasie.
Co? Ile czasu mnie nie było?
Ej, prawie nic, takie tam na pięć miesięcy.
Wiecie, smutne, że pięć miesięcy, jak wtedy zniknąłem, w porównaniu do teraz, ile teraz znikam, to naprawdę nie wydaje się tak dużo.
Pięć miesięcy?
To teraz nieważne, ważne, że nie macie tutaj, więc kanał należy do mnie. Teraz wystarczy, że wyjdę i uzbieram swoich wyznawców, by
To ja mam klucze do domu.
Ej co, to znaczy e wiesz, że to tylko żarty. Że tylko dla beki próbowałem cię zesłać w otchłanie galaktyki, to co wrócisz tutaj i mnie wypuścisz, co nie?
Co? Nie było mnie przez pięć miesięcy! Jestem na drugim końcu gada, znaczy Polski! I, i jeszcze mam żartować!
Ej no daj spokój ziom.
Dobra,
O, patrz, to piękną młodą cebulę na tym pomarańczowym, pomarańczowym tle, które wcale nie wali po oczach. Profesjonalny, kurde. Ach, profesjonalny stream.
niech będzie. Wy piszcie, głosujcie, czy mam ratować Kapiczu i czy ma pojawić się w filmach w przyszłości.
Tak tak proszę
O nie, to już było w dwa tysiące... Czy on się pojawił? To film jest z dwa tysiące siedemnastego roku. Czy nie mówcie mi, że od tamtego czasu on miał się pojawić już od dwa tysiące siedemnastego roku. O kurwa. Mocne. Tak się rozwinął jego zdradziecki plan. Chciałeś mi zrobić kurwa duet mały zdrajcu, ale, nie, ale niestety. Nie udało ci się. Chciałeś mi zrobić i kurde się wyjebawszy. Dobrze ci nie przygarnąłem, bo okazało się, że jesteś zdrajcą. Chciałeś mi zrobić, ale nie udało ci się. Sorry. Zobaczmy cringe dalej. Kurde, wojownicy cringe'u.
głosujcie na tak.
Cicho! I tak już wystarczająco napsułeś. <laughs> Dobra, ale już nie żartując, na poważnie. Nie było mnie dlatego tak długo, ponieważ musiałem zająć się yy, Zbychem. Nie wiecie, jak dużo czasu
Eee, dobre. No patrzcie na to kurde Zbycha, jakiego można nie kochać. I dlaczego Zbychu chce mi zrobić duet? Zbychu. Kumplu. Przyjacielu. Tak o ciebie dbałem, co, co zaraz zobaczymy. Jak mogłeś mnie, jak, jak możesz mi chcieć zrobić duet? Proszę, wybacz mi.
Otóż nie.
Kurwa. Zbychu, mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski.
zajmuje opieka nad nim. <laughs> Zbyszek! Ile razy ci mówiłem, żebyś nie właził na auta? Już złaź! No nogi! Dobra. Dobra. Zbychu! Ile razy ci mówiłem, żebyś nie lał przy samochodach? Chodź, Zbychu, z Zbychem. Trzeba go wyprowadzać dziesięć razy na dobę. Siad. Dobry Zbychu.
Za Komeza!
Zbychu.
Kurde, to drzewo.
Przepraszam bardzo, co tutaj się dzieje?
Znaczy...
Zakłóca pan spokój w niedzielę.
Yy, to moje dwie pani się nie boi, on nie gryzie.
Kto to jest? A ma pan kartę szczepień?
<laughs> Co?
Proszę pana, proszę stąd iść z tym czymś.
Dobra, tylko zdejmę z drzewa.
Już!
On się boi nowych osób.
Mnie to, proszę pana, nie interesuje, zaraz zadzwonię po policję. Zakłóca pan niedzielny spokój sąsiadów wszystkich. Mieszka pan na tym osiedlu?
Ale panią zaraz walnę czwartą gwiazdę śmierci.
Ale zaraz panią walnę czwartą gwiazdą śmierci. Ale faza to, faza to był cringe, kurde, pierwsza klasa. O matko.